Cześć, witam na kanale HardReset. W tym odcinku pokażę Ci, jak usunąć języki z klawiatury w telefonie POCO M siedem Pro. Na początku przechodzimy do ustawień i zjeżdżamy w dół do zakładki Dodatkowe ustawienia. Wybieramy opcję języki i metody wprowadzania, a następnie zarządzaj klawiaturami. Wybieramy opcję Gboard, następnie wybieramy opcję języki i tutaj naciskamy ikonę, ikonkę ołówka w prawym górnym rogu. Następnie zaznaczamy wszystkie języki, których chcemy się pozbyć i naciskamy kosz na śmieci w prawym górnym rogu. Jeżeli wideo było dla Ciebie pomocne, zostaw łapkę w górę oraz subskrypcję. Z mojej strony to tyle. Ja się żegnam. Cześć!